To już nasz ostatni dzień na Islandii. Dzisiaj już lecimy samolotem z powrotem do Polski, ale jeszcze czeka przed nami parę godzin zwiedzania Reykjavíku. Zobaczcie, jakim pięknym domku spaliśmy, z pięknym widokiem. Po prostu super. I był też hot tub, a właściwie jacuzzi, którego nie umieliśmy włączyć, czyli właściwie hot tub. Wykąpaliśmy się na tym zimnie i było naprawdę super, więc jak zwykle polecamy, a Państwa zapraszam już do Reykjavíku. Takimi samochodami się tutaj jeździ, no. Pod zwykły samochód podpinają takie wielkie koła i to dopiero nadaje się do jazdy w tym klimacie. A my jednak nie jesteśmy w Reykjavíku, tylko idziemy jeszcze na jeden wodospadzik. A w ogóle to w tak zwanym międzyczasie na Islandię przyszła zima. Jest śnieg. No niedużo, ale jednak jest, a w Polsce chyba jeszcze nie ma. A my dochodzimy już do przepięknego wodospadu. Taki na wizus wygląda jak Niagara. No może pół Niagary.
Wodospad ten znajduje się na rzece Hvítá, czyli rzece Białej. Jest ona uważana za najbardziej niebezpieczną rzekę Islandii ze względu na znaczne ryzyko powodzi. Należy do najdłuższych rzek kraju, ma 160 km długości. Na niektórych odcinkach rzeki organizowane są raftingi. Przez wodospad przepływa 110 m3 wody na sekundę. Za nim rzeka płynie w szczelinie o szerokości 20 metrów i długości 2,5 km, a 80 km dalej uchodzi do Oceanu Atlantyckiego.
I co tam? Jest trochę podobny do Niagary albo chociaż Iguazu? No tak trochę, nie? Ale też sporowy. Robi wrażenie. Wodospad ten pierwotnie miał być wykorzystywany jako hydroelektrownia, ale w końcu zarzucono ten pomysł, raz, że z powodu protestów okolicznych mieszkańców, a dwa, że z powodu braku funduszy. No i ostatecznie jest to atrakcja turystyczna. I nazywa się to Gullfoss, czyli z islandzkiego Złoty Wodospad. Taka ciekawostka. Chociaż nie wiem, czy on jest złoty. Ale jest duży, ładny. I ma chyba dwie kaskady. Tam jedna chyba 11 metrów, a druga coś koło. Jest tak napięty plan, że trzeba biegusiem. Taka wycieczka. Ale nagroda będzie zobaczenie wodospadu z bliska. Taki przynajmniej jest plan. Aczkolwiek wymaga to sporo poświęceń. Trzeba trochę zagęścić ruchy. No i co, chyba było warto tu się dostać w sam środek tego wodospadu.
Wodospad wchodzi w skład tzw. Złotego Kręgu, czyli trasy turystycznej obejmującej trzy najważniejsze atrakcje południowo-zachodniej Islandii, które da się zobaczyć w ciągu jednego dnia, startując z Reykjavíku. Nawiasem mówiąc, właśnie te trzy miejsca w tym odcinku zobaczycie. Nazwa Złoty Krąg pochodzi od nazwy Złotego Wodospadu, czyli Gullfoss.
I teraz tylko biegusiem z powrotem i można wracać do wycieczki. A niedaleko wodospadu jakieś budynki dla bogoli, ale to chyba sklepy, kawiarnie. Hotelu chyba tutaj nie ma, a przynajmniej nic o tym nie wiem. Jesteś tu na własne ryzyko. Wchodzimy w jakieś niebezpieczne miejsce. Już mi się podoba. A tą niebezpieczną atrakcją jest gejzer, który strzela gorącą wodą w powietrze 80 do 100 stopni. Tylko nigdy nie wiadomo, kiedy wystrzeli, więc się tutaj zaczaimy i spróbujemy to uwiecznić, ale tutaj czai się kilkadziesiąt innych osób i patrząc po ich minach, to chyba dawno nie strzelał.
Geysir nie jest zbyt aktywny, ale to od niego właśnie pochodzi nazwa gejzer. Był pierwszym gejzerem opisanym w źródle drukowanym w XVIII wieku i pierwszym znanym ówczesnym Europejczykom. Gejza po islandzku oznacza tryskać. Woda znajduje się w długim kanale i ogrzewana jest przez magmę. Gdy osiągnie temperaturę wrzenia, wypychana jest przez parę wodną i tryska. Chłodna woda opada, kanał wypełnia się i cykl się powtarza. W przeszłości potrafił wyrzucać wodę na 70 metrów w górę. Obecnie erupcje są rzadkie i odbywają się kilka razy w roku. Jeszcze pod koniec XX wieku zdarzało się stymulować jego aktywność za pomocą mydła, ale ze względów środowiskowych zaniechano tego. Co ciekawe, jeszcze 100 lat temu teren ten był prywatny i ogrodzony, a za wstęp pobierano opłatę. Ostatni właściciel tego miejsca, islandzki reżyser filmowy, podarował to miejsce Islandczykom w 1935 roku i od tego czasu wstęp jest darmowy. A niedaleko znajduje się tak zwany Mały Geysir.
Tu jest jeden z gejzerów, który wybucha raz na jakiś czas, ale dzisiaj raczej nie wybuchnie. Natomiast ten drugi, który znajduje się obok, tam gdzie właśnie czają się ci ludzie, wybucha co kilka minut, co 10 minut, więc tam się wkrótce zaczaimy i będziemy go próbować nagrać. Taki jest plan. Ale z obu wydobywa się taka para, która leci właściwie cały czas, no taka energia geotermalna Ziemi. A od czasu do czasu wybucha w całości. To jest taki nieczynny gejzerek, który głównie po prostu stoi, ma ciepłą wodę około 100 stopni, ale raczej nie wybuchnie. Mieliśmy ochotę się w nim wykąpać, ale stwierdziliśmy, że 100 stopni to nawet dla nas za dużo, miłośników energii geotermalnej. Innym razem chyba. No i oczywiście wali jajem, jak to zwykle. Generalnie zapamiętajcie sobie, energia geotermalna wali jajem i woda w kranie na Islandii też. To jeden z tych, które wybuchają, ale niestety przed chwilą wybuchał, więc musimy jeszcze trochę poczekać. Nasza cierpliwość została nagrodzona.
Strokkur znajduje się 50 metrów od wspomnianego gejzira. Wyrzuca wodę na niższą wysokość, bo zazwyczaj jest to od 15 do 20 metrów, za to jest żywszy, a jego erupcje mają miejsce co 5 do 10 minut.
Dzięki temu turystycznie sprawdza się bardziej. Aktywność zyskał prawdopodobnie pod koniec XVIII wieku po trzęsieniu ziemi. Zdarzało mu się zapychać, ale dzięki lokalnym działaczom został udrożniony i wesoło tryska nieprzerwanie od 1963 roku.
Jak tam się Państwu podobał gejzerek? Jest mocnie, szczególnie ten w zwolnionym tempie. No, czasami jak chce, to porządnie tryśnie. A czasami tak niemrawo. No tak to już bywa. To tylko gejzer. On aż tak dużo nie myśli o tym. A tutaj taka gotująca się woda prosto z ziemi. Mały gejzerek, który nie strzela pewnie. Tylko się gotuje. A wszystko to w otoczeniu pięknych i wysokich, ośnieżonych szczytów górskich. Jak to na Islandii. Drodzy telewidzowie, chciałbym powiedzieć, że znalazłem swój skyr. Dziękuję.
Jesteśmy świadkami wielkiego wydarzenia. Zaginął, był skyr, a odnalazł się.
Tak, właśnie tak.
Jesteśmy z ciebie dumni. Oby tak dalej.
Dziękuję.
Nie wiedziałem, próbowano mi wmówić, ale ja, że to mój, ale waniliowy z kawą paskudstwo.
Że to twój. Ale ja zawsze sobie przypomniałem, że wziąłem wanilę.
A jaki to jest smak? Może nam pan pokazać?
Waniliowy z kawą.
Sama chemia. To kawy nie widziało, wanilii tym bardziej.
Na pewno ma kawę. To jest islandzki produkt.
Tak pan myśli?
I botni, nie wiem, co są botni.
Na pewno zawiera kawę.
A myśli pan, że tutaj to mango normalnie rośnie na drzewach?
Tak, to też widać.
A?
Zerwali, zerwali.
No tak, to wiele tłumaczy.
Przy jakimś gejzerze.
No właśnie. Tak, generalnie fajnie. Polecamy. Islandię i kawę z wanilią i w ogóle.
I skyr. I skyr, bo nie tak łatwo zrobić skyr. Cały proces technologiczny.
Tak, teraz na ekranie macie instrukcję, jak to należy zrobić. Generalnie nie jest łatwo. Dużo czynności w określonej kolejności. Ciężko, ciężka sprawa.
I teraz łapka w górę i dzwoneczek.
I subskrybuj i komentarz, tak. <laughs>
And we're going to go and visit a creamery making traditional skyr.
Skyr to tradycyjny islandzki produkt podobny do jogurtu, otrzymywany ze zsiadłego mleka. Był pożywieniem wikingów, a nadal jest przysmakiem Islandczyków. Będąc na Islandii nie można go nie spróbować, choć w polskich supermarketach również da się go kupić.
Why do we make skyr?
Ale czy to na pewno to samo?
Basically, it was to store the milk after you have taken the cream off to make it into butter.
Pamiętają Państwo, że niedawno byliśmy na styku płyt tektonicznych. Płyta euroazjatycka stykała się z północnoamerykańską i ponownie jesteśmy w takim miejscu, tylko gdzieś indziej. Tutaj po drodze mijaliśmy nurków, którzy właśnie tutaj między tymi płytami mogą nurkować i schodzić no tak głęboko jak mogą. My akurat bez nurkowania będziemy za chwileczkę to podziwiać. Ale jeszcze chciałem pokazać Państwu, że są tutaj drzewa i to w dość sporej ilości. Pamiętacie, że mówiłem, że na Islandii prawie nie ma drzew?
A tutaj akurat są. W ogóle jest takie porzekadło, że jeżeli zgubiłeś się w islandzkim lesie, to wstań, bo to znaczy, że jesteś po prostu w krzakach.
Teren ten jest niezwykle ciekawy geologicznie. Są tu liczne szczeliny, z czego największa to głęboki wąwóz Almannagjá. Prawie 100 lat temu utworzono tu pierwszy na Islandii park narodowy. Od prawie 20 lat teren wpisany jest na listę Światowego Dziedzictwa UNESCO.
Jesteśmy już na punkcie widokowym. Dookoła nas przepiękne szczyty górskie pokryte śniegiem, a za nami takie rozlewisko wody. I tutaj w obrębie tego widać, pewnie tutaj Państwo na tej kamerze nie widzicie, ale tam jest grupa nurków, która właśnie nurkuje w takiej szczelinie wodnej. W sensie szczeliny stąd oczywiście nie widać, ale właśnie tam można nurkować między tymi płytami tektonicznymi.
Szczelina ta nazywa się Silfra. Możliwe jest snurkowanie, a także używanie akwalungu. Niezależnie od sposobu, wszyscy korzystają z suchych skafandrów nurkowych, gdyż woda ma temperaturę bliską zera, dzięki czemu kąpiel w mokrej piance byłaby, delikatnie mówiąc, mało przyjemna. Maksymalna głębokość to około 63 metry, ale że niewiele osób posiada uprawnienia do tak głębokich nurkowań, to też mało kto tam dociera. Widoczność jest bardzo dobra i dochodzi do 100 metrów. Szczelina wchodzi w skład jeziora Þingvallavatn, które jest drugim co do wielkości jeziorem Islandii. Zasilana jest wodami pochodzącymi z drugiego co do wielkości lodowca Islandii, czyli Langjökull. Kiedyś płynęły one bezpośrednio rzeką, ale kilka tysięcy lat temu rzeka została zablokowana przez lawę wypływającą z jednego z wulkanów. Obecnie woda przesącza się przez warstwę wodonośną, a dotarcie do szczeliny zajmuje jej około 100 lat, dzięki czemu jest wysoko przefiltrowana, wyjątkowo czysta i zdatna do picia.
Na środku jest jakieś zbiorowisko ludzi, ktoś tam brodzi w wodzie po kolana i mówi przez megafon, ale nie wiemy, co tam się dzieje. Co oni tam mogą robić. A troszeczkę wyżej widzą Państwo zaparkowane samochody i tam się przebierają nurkowie i właśnie nurkują tutaj nieco po prawej stronie. Jest właśnie ta szczelina. Nie jest za szeroko, ale na pewno emocje są nieziemskie. Poza tym prawdopodobnie to jest jedno z nielicznych miejsc na świecie, albo może nawet jedyne, gdzie można między takimi płytami zanurkować, no bo normalnie to pewnie się gdzieś odbywa na środku oceanu, no albo między górami. A tutaj właśnie jest tak, że jest na styku i wody, i lądu, więc można to wykorzystać. Jesteśmy w pewnym bardzo ważnym miejscu. Tutaj w 930 roku, nie mylić z 1930, czyli ponad 1000 lat temu, zebrał się pierwszy islandzki parlament. To jest najstarszy parlament w Europie. Oczywiście to nie był taki parlament, jaki znamy, że tak powiem, na co dzień, tylko była to po prostu grupka ludzi, która tutaj mieszkała.
Spotykała się i ustalała jakieś ważne dla mieszkańców sprawy. I to właśnie było tutaj. Dlaczego wybrali akurat miejsce na styku płyt tektonicznych i czy wiedzieli wtedy o płytach tektonicznych? Nie wiemy. Myślę, że nie wiedzieli. Po prostu im to jakoś tam pasowało. A tutaj właśnie pokazano, jak ten parlament mógł wtedy wyglądać.
Þingvellir to miejsce niezwykle ważne dla historii Islandii. Słowo Thing oznacza zgromadzenie, a Vellir równinę. Pierwsi osadnicy zaczęli pojawiać się już w IX wieku, kiedy to norweski wódz Arnarson osiedlił się tutaj wraz z żoną w 874 roku. Założył osadę, która obecnie jest Reykjavíkiem. Ponoć wcześniej przybywali tu irlandzcy mnisi, ale opuścili to miejsce, gdy pojawili się tutaj nordyccy poganie. Osadników przybywało i konieczne było zwołanie spotkania, na którym dałoby się podejmować decyzje. Miejsce wybrano ze względu na fakt, iż właściciel tych ziem został uznany za winnego morderstwa, przez co skonfiskowano jego majątek, w tym grunty. Ponadto było stąd najbliżej do najbardziej zaludnionych regionów północy, południa i zachodu. Pierwsze obrady parlamentu w 930 roku uważa się za moment założenia narodu islandzkiego. Nie było tu żadnych stałych budynków, a tylko tymczasowe mieszkania ze ścianami z torfu i skał. Zgromadzenia trwały 2 tygodnie. Poza osobami uczestniczącymi w podejmowaniu decyzji przybywali tutaj kupcy, garbarze, artyści i piwowarzy. Było to swego rodzaju miejsce spotkań. Tutaj właśnie Islandia przyjęła chrześcijaństwo. Było to w 1000 roku. Parlamentarzyści obradowali tu aż do 1799 roku, kiedy to na kilkadziesiąt lat instytucję zniesiono. W połowie XIX wieku powróciła i działa do dzisiaj, choć zmieniła miejsce spotkań na budynek w stolicy. Islandzki parlament liczy 63 deputowanych. Flaga Islandii znajduje się na skale Lögberg, czyli na skale praw. Nawoływano z niej do rozpoczęcia obrad parlamentu. Znajduje się tu też jeden z najstarszych na wyspie kościołów oraz dawna farma, która obecnie pełni funkcję biura strażnika parku oraz domku letniskowego premiera kraju.
Odpowiadając na pytanie, czy warto tutaj przyjeżdżać, odpowiedź brzmi oczywiście tak. W ogóle Islandia jest takim bardzo fajnym krajem do zwiedzania, ponieważ większość atrakcji zwiedza się w ten sposób, że jedzie się drogą i wzdłuż tej drogi są te atrakcje. Najczęściej się za nie nie płaci, czasami się płaci za parking, ale najczęściej są to jakieś atrakcje naturalne i one po prostu stoją. Są przez to bezpłatne. Infrastruktura jest dosyć dobra, bo są najczęściej jakieś parkingi, toalety, sklepy, co kto lubi. W każdym razie jest to wszystko tak przygotowane, żeby było miło i wygodnie, a jednocześnie tak, aby nie niszczyć natury, która tutaj jest traktowana bardzo wysoko, uważana za właściwie najważniejszą ochrona tego dziedzictwa naturalnego tej wyspy. No underwater photography, czyli nie wolno fotografować pod wodą. Dlaczego? O co to może chodzić? Niby taka zwykła rzeczka. I skąd te zakazy? Aha, i nie wolno też wrzucać pieniążków.
Ciekawe. No ale to jest to dbanie o środowisko naturalne. To, o czym mówiliśmy. Tak to jest w tym kraju. Kto by potem te wszystkie monety wyławiał, nie? To jednak są w praktyce śmieci, które najczęściej ktoś wyciąga z tych wszystkich atrakcji, fontan i tak dalej. No, zasadniczo to po prostu zaśmieca dane miejsce. A dlaczego nie wolno ich fotografować?
To są rybki.
Z tej strony?
Tak.
Cwaniaki trenują pod prąd. Wracamy już do samochodu i na tym etapie kończymy naszą przygodę z Islandią. Będziemy już jechać na lotnisko i będziemy lecieć do Polski. Niestety wszystko, co miłe, szybko się kończy. Natomiast tak podsumowując, uważam, że kraj jest bardzo piękny. Jest tu wiele miejsc jeszcze nieodkrytych i ja myślę, że tu kiedyś wrócimy z Basią, jeżeli się zgodzi, bo tym razem jej się nie udało pojechać. Wrócimy, pokażemy Wam też inne miejsca, sami zobaczymy te miejsca i myślę, że warto tutaj przyjeżdżać, warto tutaj wracać. Tak więc dziękujemy Państwu za uwagę, że byliście z nami, że wytrzymaliście tyle czasu i zapraszamy na kolejne filmy z cyklu Kanapowcy w podróży.